Miłuję Cię, Panie, mocy moja. Panie, ostojo moja i twierdzo, mój wybawicielu. Boże mój, skało moja, na którą się chronię. Tarczo moja, mocy zbawienia mego i moja obrono. W podtytule do tego psalmu jest napisane: Modlitwa sługi Bożego Dawida, który wypowiedział do Pana słowa tej pieśni, gdy go Pan wybawił z mocy wszystkich jego nieprzyjaciół i z ręki Saula. Ile razy Pan Bóg wybawił każdego z nas z różnego rodzaju nieszczęść, które nas spotykały. Ile razy modliliśmy się o to, by Pan Bóg nas wybawił, by Pan Bóg się stał dla nas skałą zbawienia, by stał się dla nas mocą. Wiele razy na pewno żeśmy prosili Pana Boga, wołaliśmy w naszych niebezpieczeństwach, tak samo jak Dawid. Ale zastanów się nad tym, czy potrafisz być wdzięczny Panu Bogu, czy potrafisz Go uwielbiać właśnie za to, że doświadczyłeś tej Jego pomocy. Prosić często potrafimy, ale czy potrafimy dziękować? Czy potrafimy uwielbiać Pana Boga, który zwycięża, Boga, który jest mocą, moją mocą, który jest moją ostoją, który jest twierdzą i moim wybawicielem. Słowa tej pieśni rodzą się z doświadczenia właśnie Boga, który jest takim dla każdego z nas. Warto jest dostrzegać to dobro, które Pan Bóg czyni w moim życiu, odpowiadając na moją modlitwę i uwielbiać Go w tym, że On mnie wysłuchuje, uwielbiać Go w tym, że On mi towarzyszy w moich trudnościach, jako ten, który jest skałą, który jest twierdzą, który jest mocą.